Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky. Z tej strony witam Was Konrad Puccini późno, naszej małej black metalowej łajbie ostatnio, która osiadła troszeczkę na mieliznach obowiązków, natomiast wracamy, wracamy z whisky konkursową w końcu. Właśnie to, to, to whisky Państwu rozesłałem. Nie jest to sherry bomba, więc nie byłem Unabomberem. Ha, ha, ha. Ale połowicznie jest to sherry bomba. No połowicznie to nie może być sherry bomba, bo bomba nie może wybuchnąć połowicznie, tak? Albo wybucha, albo nie. <laughs> No nieważne, haha. Koniec sucharów, więc tak, Tomatin w wersji dwunastoletniej czterdzieści trzy procent. Takiż to właśnie był okaz dla Państwa. I tutaj nie podwójna maturacja, tylko jakby osobna maturacja, bo tutaj jest bourbon i sherry cask. Ja kiedyś się natraf-, napotkałem się, na, natrafiłem na tą whisky jeszcze we wcześniejszej jej wersji, też dwunastoletniej, też czterdzieści trzy procent, z tym, że tutaj był finished in Spanish Sherry Casks, czyli wcześniejsze tam dziesięć lat, z tego co pamiętam, po bourbonie, finish dwa lata w sherry. Natomiast tutaj mamy osobną historię, mamy dwunastoletnie beczki po bourbonie i dwunastoletnie beczki po sherry, zmieszane ze sobą destylaty. I w trakcie takiego mariażu właśnie powstaje ta whisky, więc przelejmy ją sobie. Spróbujmy razem. Vive la France, mon général. Okej, mamy. Cóż sobie można powiedzieć o samej destylarni? Destylarnia niesamowita koleje losu przechodziła. Z, praktycznie dwa razy wstawała z kolan już po krachu Pattisonów, tak to tysiąc dziewięćsetny rok, z tego co pamiętam, pierwsza upadłość, ale jeszcze się wtedy zdołali podnieść. No, przetrwała drugą wojnę światową i po drugiej wojnie światowej rozkwit, rozkwit whisky. Destylarnia się rozrasta. <laughs> Wyobraźcie sobie, że dochodzi do dwudziestu trzech alembików, do produkcji dwudziestu milionów litrów rocznie. No wszystko co dobre niestety szybko się kończy i to tak idzie falami, to jest jedna wielka sinusoida, raz na wozie, raz pod wozem, no i w latach osiemdziesiątych się znowu znaleźli pod wozem, do tego stopnia, że no ta wielka produkcja była ucinana, ucinana, ucinana etapowo, tak żeby jakkolwiek rentownie no, wyrobić tutaj, żeby zachować rentowność, natomiast no, nie udało się to właścicielom w latach osiemdziesiątych. Znowu destylarnia zamknięta, no i yy, wykupiona przez yy, japońską spółkę, japoński konglomerat Takara Shuzo, Shozu, Takara Shuzo, którzy produkują, działają na rynku japońskim, produkują sake, produkują różnego rodzaju napoje alkoholowe, z tego co, z tego co wiem też piwo. No, bardzo duża firma, korporacja wchodzi tutaj z konkretnym kapitałem, no i podnosi jakby z kolan kolejny raz tą destylarnię, więc no, w pewnym sensie mieli szczęście. No i mamy już dwudziesty pierwszy wiek, tak, destylarnia powoli, powoli rozkręca się. Na początku dwudziestego pierwszego wieku czterysta tysięcy litrów produkcji, no i po dwudziestu latach dosz-, doszliśmy do dwóch milionów litrów produkcji, portfolio nam się bardzo ładnie rozrosło. Destylarnia ma swój zakład bednarski, bardzo prężnie działa, bawi się finiszami, jest tych wersji kilka, mają wydania bardzo stare, nawet w tym core range'u tam chyba najstarszy trzydziestosześcioletni, więc raczej dobrze się dzieje, też laureat wielu konkursów, chyba taki najważniejszy San Francisco World Spirit Competition, tam podwójne złoto w dwa tysiące szesnastym roku, więc też whisky doceniona przez, przez powiedzmy jury, przez znawców whisky, tak, przez autorów książek, publikacji i tak dalej. Więc mamy Tomatina, Krzaczaste wzgórza, z tego co pamiętam, krzaczaste <laughs> wzgórza. To taki, taki troszeczkę, taka troszeczkę nazwa z pieprzykiem, to krzaczaste wzgórze, no ale bardzo ładna, bardzo ładny tutaj herb, ten emblemat tej destylarni, w ogóle bardzo ładne wydanie. Tutaj mamy wersję w litrowej butelce, z tyłu mamy grawer, tutaj mamy białą farbą naniesiony napis, jest kredowa taka fakturowana fajna zielona etykieta, w takiej stylistyce jest utrzymany też kartonik, mamy złote embossingi tutaj. No to jest kolor lubiany, taki dystyngowany kolor, ciemnozielony, ale to cała ta otoczka, więc jak już mamy ją w kieliszkach, po tej mojej troszeczkę przynudnawej przedmowie zdążyliście już sobie ją Państwo przelać albo, albo wychlać być może już, no to powiedzmy sobie o samej whisky. Nie wiem, co wy w niej Państwo czuliście, mam nadzieję, że, że nie wylaliście jej, nie wiem, do zlewu, czy, czy jeszcze gorzej, że ona jakiś, jakąś przyjemność Państwu sprawiła, że, że spróbowaliście rozszyfrować być może, co to jest. Jeśli komuś się udało, to naprawdę chylę czoła. Ja bym się w życiu nie domyślił. Generalnie, co przyświeca jeszcze idei tworzenia whisky, to przez nowych właścicieli, to jest softer, softer side of, of Highland, bo to jest destylarnia nieopodal Inverness, czyli, czyli serca Highlandu, można powiedzieć, tak, dwadzieścia kilometrów od Inverness. A jednak ma to oblicze takie właśnie złagodzić tego takiego twardego, szorstkiego Highlandu, to jest ich filozofia. No i te dwie beczki, powąchajmy sobie.
Pachnie ładnie. I czuć od razu tutaj udział beczek po sherry. To się wybija dla mnie na pierwszy plan. Czuć winne posmaki, takie, takie lekko piwniczne. Taka piwniczka, piwniczka z winem, te, trosz, troszkę kurzu, troszkę wilgoci. Umiarkowana słodycz, bo nie bucha ta słodycz. Zapach przyjemny, nie za bardzo intensywny, ale też nie jakiś, nie jakiś taki ulotny. Zostaje w nozdrzach. Zobaczmy sobie, jak jest w smaku. <clears throat> Dwa rodzaje beczek whisky czterdzieści trzy procent. Tekstura jest taka dosyć, dosyć świeża. Whisky nam się ładnie rozlewa, nie robi nam z języka takiego kołka, ale czuć dużo tanin, faktycznie czuć taką klepkę, czuć dużo winnych posmaków, takiego drewna przesiąkniętego winem. Jest sporo rodzynek, jest sporo takiego ciasta keksowego z rodzynkami. Natomiast jest to fajnie kontrowane jakimiś takimi przyprawami typu, typu goździk, typu cynamon. Także pojawia nam się taka fajna wytrawność. No nie wiemy dokładnie, jakie to było sherry, tak? Z bourbonu, z bourbonu no to tutaj mamy przede wszystkim taką fajną słodową podbudowę. Mamy o dziwo trochę takiego lakieru fa- faktycznie bourbonowatego. Jest go nawet całkiem sporo, powiedziałbym, co się rzadko zdarza, żeby aż, aż, aż akurat te cechy przechodziły, przynajmniej ja tak czuję. Więc mamy taki lakier do podłóg, więc mamy dużo wanilii. Śmietankowość, kremowość raczej nie. Tutaj mamy coś takiego szorstkiego. Ona wcale nie rozlewa się tak gładko na języku. Czuć tą taniczność, troszeczkę nam faktycznie ścina ten język. Jest taka szorstka. Fajny balans między właśnie słodyczą a, a czymś takim wytrawnym. Z tej wytrawności, no to właśnie tutaj jakbyśmy rozgryźli goździka, jakieś takie, jest troszkę pieprzność, jest, jest troszeczkę właśnie takiego cynamonu. Cóż więcej można powiedzieć? Ja tak to whisky czuję. Jako taki fajny mariaż słodyczy i wytrawności. W dosyć dobrze zbalansowanym punkcie i ta whisky dla mnie jako podstawka jest bardzo ciekawa. Ona mi się podobała w tej pierwotnej wersji. Kiedy jeszcze raz ją, kiedy za pierwszym razem ją spróbowałem, kiedy to był tylko finish w sherry. Teraz wydaje mi się, że jeszcze bardziej zyskała na smaku. Przy tych swoich czterdziestu trzech procentach no ona nie jest jakaś mega oleista, nie jest obezwładniająca, natomiast mm, całkiem wyrazista w smaku. Nie powiedziałbym, że jest to whisky rozwodniona. Z nie za długim finiszem faktycznie. Ona bardziej skłania do kolejnego łyku i kolejnego łyku.
Jest tutaj też trochę świeżości, takiej świeżości czereśni, świeżości, świeżości czereśni i, i, i kwasowości wiśni. O, to jest to, czego mi brakowało właśnie. Czereśnia, wiśnia, ewidentnie borówka bardzo też tutaj dochodzi do tego. Czereśnia, wiśnia, borówka to są takie owoce, świeże owoce, które dają ten posmak słodyczy, a zarazem goryczki. Więc whisky, no według mnie ciekawa, w skali męskości ja tej whisky przyznaję siedem na dziesięć. W skali małgorzowatości, czyli to, co lubią dziewczynki, ja tej whisky przyznaję również, yy, prawda, osiem na dziesięć, również osiem na dziesięć, tak i w skali ogólnej miodności tej whisky przyznaję osiem na dziesięć, gdyż patrząc przez pryzmat jakości do ceny, jest to podstawka, która nie jest tak oklepana jak wszystkie podstawki, które się zaczynają na Glen. Już nie, nie lecimy taką sztampą, prawda, takim, takim ubitym jajem na sztywno, że aż sobie możemy po prostu to nad, nad głową położyć, bo to już jest takie sztywne po prostu i ubite i no, no nic się z tym po prostu nie stanie, nie wypadnie nam to na głowę, nie zrobi nam rewolucji żadnej, tak? A tutaj jest ciekawiej, nie? Jest ciekawiej, są dwa rodzaje beczek, nie wiem w jakich proporcjach, ale ewidentnie sherry jest sporo, bo ono tutaj robi robotę, wprowadza fajną taką winną wytrawność, ogólna miodność osiem na dziesięć. Taką litrową butelkę, jak ja tutaj mam, w granicach stu osiemdziesięciu złotych można kupić, więc dodatkowe trzysta mililitrów na długie zimowe, paskudne wieczory. No nie wiem, co Państwo o niej myślicie. Piszcie w komentarzach. Na to tak naprawdę czekam, po to był ten konkurs. Dziękuję, że jeszcze raz, że wzięliście w nim udział. Oczywiście z takiego C wystartowaliśmy, natomiast no na, na tysiąc subskrypcji, no bo może iść tylko w górę, tak? Więc spodziewajcie się kolejnych fajnych, je, jeszcze ciekawszych whisky. Na tysiąc subów na pewno zrobimy następny konkurs, być może następny i następny. Na razie nie zamierzam przestać, jeśli jesteście Państwo ze mną, dziękuję Wam bardzo. I jeszcze takie ogłoszenia parafialne w trakcie tej przerwy świątecznej, świąteczno-sylwestrowej wrzucę cztery odcinki, także będzie intensywny tydzień, tak praktycznie w przeciągu tygodnia pojawią się cztery odcinki, więc czekajcie, wypatrujcie. Dzięki, że ze mną jesteście. Dzięki za udział w konkursie. Mam nadzieję, że do wszystkich te sampelki dotarły. Mam nadzieję, że no, whisky nie skończyła w zlewie. No i cóż, <laughs> a nawet jak skończyła, to na pochybel, trudno, każdy ma inne gusta. Mam nadzieję, że Państwa bardzo nie <laughs> zawiodłem. Dzięki jeszcze raz. Ahoj, do zobaczenia.